Halo, halo, cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek się kłania i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming Simulator 22 na serii Gospodarze. W dzisiejszym materiale zajmiemy się, jak widzicie, wywozem gnojowicy z obory. Jestem do tego nawet i zmuszony, ponieważ jak widzicie zbiornik jest całkowicie pełny. Na jedno pole tutaj musimy wywieźć, ponieważ tam będzie orka zimowa. Jeszcze będzie Proxima używana w tym sezonie, więc jeszcze jest grudzień, zimno. Czekajcie, w ogóle zamknę, bo naprawdę już jest naprawdę zimno. Właśnie. Zamknąć sobie górę też, bo o, właśnie. Jest naprawdę chłodno. No jest mróz. Wymroziło jak ciort. Mam nadzieję, że Perkins da radę, ponieważ jest, nie no, powinien dać radę. Jest na wąskich oponach, założyłem nowe mu opony wąskie. Stan konta jest też nie za wesoły, ponieważ mamy zaledwie 8000, no niecałe 9000, brakuje tam 300 zł. A to dlatego, że niestety, no tak, kupiłem opony i kupiłem środki ochrony roślin. Dlatego zobaczycie, jak tutaj to idzie. Właśnie, bo nie widzę za bardzo. Zakupiłem te środki. No wiadomo, trzeba chociaż na sezon nawozy mieć już przygotowane. Herbicydy też zakupiłem, bo tam widziałem, że no wiadomo, chwasty też nie śpią, się pojawią w końcu, dlatego trzeba będzie też nieczym pryskać. No i wiadomo, że to spowodowało, że po prostu niestety budżet się skurczył dosyć mocno. No ale trudno się mówi. Mam nadzieję, że w tegorocznych żniwach się uda wszystko zwrócić. Też w tym roku dosyć, teraz akurat na zimę się wycieliły dwie jałówki, dwa młode cielaki przyszły na świat już teraz w oborze, więc dosyć, dosyć dynamicznie. Tam już niektóre buchaje pewnie pójdą do sprzedaży i co nieco się zarobi może, jakieś tam dobre pieniądze. A, ile mamy? Jeszcze jest tam trochę. Jaka pierdykniemy, jak widzę, no widzę, że sąsiad w końcu się uwinął z tym słonecznikiem. To zbamucił jeszcze tutaj na łąkę, by można było trochę polać, żeby lepiej ta trawa urosła, bo ona teraz tak rośnie. Więc mamy co wozić. Mamy gdzie wozić. Dobra. Ten większy bieg. No i zostanie tutaj jeszcze z tego sezonu ostatnio, no to orka. Miały być dzisiaj złote łany, ale na razie tutaj będę cisnął z gospodarzami, ponieważ save trochę w złotych łanach coś powariował i muszę go poprawić, ale to się w późniejszym czasie wszystko zrobi.
My zaraz będzie już koniec. To już jest, a nie, jeszcze, dobra, to się dojedzie. Troszeczkę ciężko już czuć, że ma. Przez to. To wąższe opony, no ale wiadomo, jest cięższy, mniejsza przyczepność. Jest zimna cholera, jak widzicie, mróz wziął, normalnie, och panie, ostro, ostro wziął. I kurczę, no tak. Oj, musiałem się w grubo kurtkę ubrać. Ja myślałem, że dzisiaj zrobię obrządek i już będzie spokój. A ja tu kurde przychodzę, patrzę na czujniki, a tu pipcy. Mówię, co się dzieje? A tu kurna już zbiornik gnojowicy tak przeładowany, że o Jezu, już myślę, ledwo po prostu się mieścił. Więc no, troszeczkę cinko było i musiałem, niestety zostałem zmuszony do wywozu. Trochę na nielegalu. Teraz tak nie powinno się z tego, co nasz dziadek mówi, nie powinno się tak wywozić. Chociaż teraz to tam jak jest. Obornika to jeszcze tam. No i załadowano beczka. Obornik to tam jeszcze. To jeszcze sobie poczeka, to się go najwyżej powozi kiedy indziej. Ale tutaj kwiaty, wszystko. O, chowało się. No sąsiadów właśnie słonecznik, kukurydzy są pocięte, wszystko, no wszystko już zostało sprzątane, teraz to już tylko ostatnie prace sezonowe obecne trwają i potem to elegancko, no i zostaje już tylko tam łąkę polać. Troszeczkę muszę z tej perspektywy, żeby widzieć, jak to idzie. Już widzę, że to elegancko wszystko. Elegancki temat. No już też dzień jest krótki, więc trzeba się też wyrobić. Myślę, że jeszcze może w tym materiale zobaczę. Też może przeoramy, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Na razie chcę troszeczkę sobie rozlać tutaj. Też niedługo pewnie łąkę trzeba będzie tutaj skasować i przesiać. Na gdzie indziej po do zmiany. No tutaj dobra będzie powierzchnia, bo tutaj po oborniku poprzedniej źle zrobiłem, bo właśnie nie wziąłem obornika. A.
Elegancko. Trzeba wycofać. Naprawdę ładnie aż mróz wziął. Ja to jest pomraźnięte to wszystko. Kurde. Sporo, sporo pomarzło. Akurat jeszcze jeden przejazd i już tutaj będziemy mieli już gnojowicę rozlaną. I zostanie teraz, kurczę, ta łąka, no i po łące już będzie można przypinać pług do Proximy, no i przystąpić do akcji orka tego kawałka. No tutaj dużo to nie ma. Mam nadzieję, że złote łany jak najszybciej mi się też uda poprawić i będzie wszystko elegancko. Kurczę, no jak na złość musiało się wszystko teraz wysypać. Dobra, mamy. Ja mamy procent, no zdążyłem akurat dojechać. Elegancko. Jaki mamy czas? 7 minutek to jest bardzo dobry czas. Że z łąkę jeszcze. Żeby kurczę zdążyć polać. Dzisiaj orać raczej nie zamierzam, bo też jest mróz, więc pług będzie miał trochę ciężko. Będzie ciężko wchodził, tak to może troszeczkę jak rozmięknie, puści ten mróz, to może lepiej będzie. Żeby było trochę lepiej. A też gnojowicę trzeba jednak wybrać, bo musi troszeczkę ubyć jej. Bo poszło. O, jak widzicie, 62 tysiące gnojowicy, więc sporo. Na pewno trzeba będzie, oj, coś już patrzę, że chyba z jeden ze sprzętów będzie potrzebny, to jakaś beczka do wywozu gnojowicy lepsza, bo to nie mi, to jest przerobione praktycznie. Częściowo ta beczka tutaj. No ale jakoś musi być już. Nawieziemy trochę tą trawę, no tutaj jest trochę więcej. To zobaczymy, jak to wygląda w ogóle.
Wapno będzie powoli się kończyć. Takie tu 50, tu zaraz 100%. Takie nawiezienie się jak najbardziej kalkuluje. Będzie lepsza trawa. No bo już wam powiem, że jest grudzień, a powoli, powoli siano się kończy, bo w tym roku coś cienkie te sianokosy, za mało też łąki jest. Będę się starał jakąś nowy kawałek kupić, może jakieś łąki. Ale też problem jest taki, że moja rotacyjna też nie jest jakaś wielka, no to troszeczkę z tym zejdzie. Zobaczymy, co się będzie dało zrobić. Mam nadzieję, że dosyć, dosyć. Może i też po tej gnojowicy troszeczkę lepiej będzie tą trawą. No Perkins teraz zasuwa już tylko wyłącznie na wąskich kółkach, ponieważ on został oddelegowany do międzyrzędzi tam, znaczy no będę mu zmieniał pewnie kółka, ale to rzadziej, bo on teraz będzie pracował właśnie przy rozsiewaczu nawozów. Sporadycznie jakieś ciężkie roboty teraz będzie robił. Albo czy właśnie takich jeszcze jak ten rozlewanie gnojowicy. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co się będzie działo. Chociaż może nie wiem, trzeba było wszystko sprawdzić, bo jeszcze myślę nad tym, kiedy trzeba będzie właśnie coś pomyśleć na temat ładowacza, ponieważ nie mamy tura już, a tur będzie potrzebny. Do MTZ nie chcę zakładać, wolałbym do Proximy. Też to będzie na razie duży wydatek, a mam inny sprzęt, więc będę musiał pewnie pożyczyć od sąsiada, pewnie jakiegoś jego sprzętu. Nie dojedziemy raczej. Idziemy to do sąsiadowi. O, zdążyliśmy nawet dojechać w tej we w te. Jedna beczka starcza, to bardzo dobrze. Będzie się pokrywało w tej we w te. Bieg większy. Poszło. I jedziemy po kolejną beczułkę. Naprawdę zimno. Ta kabina jest szczelna, to tutaj ciepło już się robi. Już nawet dosyć, dosyć ciepło. No tutaj palety jeszcze do sprzedania czekałem kapusty. No kapusta to też szklarnia, no to wiadomo, że ciepło. Większość maszyn, co się dało, to pochowałem.
Dobra, troszeczkę już mniej tego jest, to już jest dobrze. Ale już gnojowicy nie rozlejemy, no bo jak oczywiście nie było i aż tyle, no a trzeba było rozlewać, no to wiadomo, że jej nie starczyłoby praktycznie. A teraz jak już nie ma potrzeby rozlewać jej teraz, nawet nie ma gdzie, bo wszystko wiadomo już porosta, to teraz nagle tej gnojowicy jest zapas i muszę reagować, bo krowy nie mają gdzie się, nie ma gdzie spływać po prostu ten cały kał z moczem. Niestety te odchody, więc tak kurczę średnio, no ale cóż, trzeba jakoś dawać. No. To jakoś sobie radzi, chociaż żeby częściowo to już tam jakoś może te krowy wytrzymają do wiosny. Będzie można gdzieś rozwieźć ten obornik jeszcze. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zmęczona. Pierwsza robota już tej beczułeczki. Nie, widać, że rozlewa. Widać, że rozlewa. Mówię takie już połuściewa, to znaczy, że jest dobrze. Rozlewa, że jest wszystko git. A? O. I wracamy. Ile mamy? A, to na spokojnie się dojedzie. Po prostu zredukujemy na trochę większy bieg. Nie da rady. Tak. Ale na razie no dosyć to idzie. Babeczka będzie. Większy bieg. Jak mamy czas? No to w sumie będzie można zakończyć zaraz ten serial. Nie będę go przedłużał. Poza tutaj materiałem skończy się. I będzie elegancko wykonana robota. Tutaj trochę do poprzeczniaka do... No i super. No. Cóż, moi drodzy, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam do kolejnych materiałów i pozdrawiam. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!